Dobry wieczór. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. I zapraszam wszystkich na mały przeglądzik tego, co mam, tego, co w moich akwariach pływa i opowiem Wam troszkę, co się u mnie dzieje. Od ostatniego filmiku na pewno się troszeczkę zmieniło, bo zmienić się musiało. Musiało się zmienić z kilku powodów. To akwarium tutaj to jest mój główny zbiornik z paletkami. I teraz tak, no odnośnie obsady w tym zbiorniku, po prawej stronie widzicie dwa red melony. One generalnie bardzo często i bardzo fajnie składają ikrę. I to jest para, którą miałem w tym takim malutkim 60-litrowym akwarium. No akurat tam w tym akwarium do tarła nie doszło, ale akwarium się zmieniło. Już nie było później, to już nie było 60-litrowe akwarium, tylko 120-litrowe. I tam ikrę miałem 3 razy. Dochowałem się tam młodych. Niestety z rybami coś się stało i po prostu młode złożyły i w czasie wychowywania młodych złożyły ikrę jeszcze raz. Po czym zjadły młode, które już pływały i żerowały na rodzicach, i zjadły ikrę. I od tego czasu były w tym akwarium chyba miesiąc. I do następnego tarła jakoś nie mogły się zabrać. W związku z czym włożyłem je tutaj do głównego zbiornika, żeby sobie po prostu troszeczkę odpoczęły. No i odpoczywają. To tyle odnośnie tych dwóch. Reszta obsady, tu się w sumie nic nie zmieniło. Wymieniłem kirysy, był problem z kirysami panda, w tym akwarium wcześniej były pandy, a teraz nie wiem, czy je gdzieś tam widać, one tam za tymi lotosami z tyłu tam są. To są zbiorniki, to są kirysy lamparcie. Odporniejsze troszeczkę niż pandy, większe przede wszystkim. No i generalnie chciałem coś zmienić, no więc po prostu zmieniłem kirysy. Dlaczego tak się stało z kirysami? No z kirysami stało się tak temu, że coś niedobrego się z tymi pandami zaczęło dziać. Mam kolegę, który też ma pandy w akwarium z paletkami i mówi mi, że to jest problem z bakteriami. Wyglądało to tak jak martwica płetw, Nie wiem, no ciężko, ciężko powiedzieć, po prostu całe stado pand zaczynało mi zdychać. Jak je przenosiłem do innego zbiornika, wszystko było ok. Ryby dochodziły do zdrowia, wkładałem je tutaj i znowu działo się to samo. Także dałem sobie spokój, kupiłem lamparcich i jest dobrze, one są mocniejsze, odporniejsze. Tak w ogóle to od razu Was chciałem przeprosić, że tyle tutaj badziewia różnego pływa w tej wodzie, ale już jest późno i światło mi zgasło w tym akwarium. I chciałem je po prostu wywabić, te ryby z tych kryjówek i dałem im jeść teraz i włączyłem światło dodatkowo. I jak włączyłem światło, one się wszystkie pochowały pod korzeniami i chciałem je wywabić, żeby cokolwiek było widać, no i dałem im jeść, no i dlatego ta woda, tyle tutaj tego różnego dziadostwa pływa. Oprócz kirysów, oprócz paletek, no co, neony, no neony dają radę. Co jakiś czas któryś padnie. Mam tutaj taki plan, żeby po prostu się tych neonów za jakiś czas pozbyć i wrzucić tutaj neony czarne. Podobają mi się te ryby. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. I coś jeszcze brakuje w tym akwarium? Tak, brakuje. Brakuje dużej pary. Na mój gust to są kobalty, ale one chyba tam zostały sprzedane jako jakieś tam turkusy. I mam je w 120-litrowym akwarium. Pokażę je za chwilę. To są chyba moje najładniejsze ryby tak naprawdę. Na pewno samiec jest najładniejszy. No i próbuję je tam jakoś do tego tarła doprowadzić. Ten samiec jest, widać po nim, że jego tam namawiać specjalnie nie trzeba, natomiast samica jest dosyć oporna. No i zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, co z tego będzie. Na razie są tam. Jakby się nic nie działo, to te dwa melony, które są tutaj znowu z prawej strony, dwa pierwsze, to znowu tam wrócą i będziemy czekać na młode od nich znowu. I tyle. Nic się jakoś specjalnie w ostatnim czasie w tym akwarium nie zmieniło. Oprócz tego, że no rośliny widzicie jakie są. Generalnie jeśli chodzi o rośliny, jest słabo. I jeszcze jedna rzecz, nad którą muszę myśleć tutaj, to nicienie. Pojawiają mi się od czasu do czasu nicienie. No walczę z tym, natomiast rybom się generalnie nie dzieje nic.
Odmulam dno, czyszczę to akwarium regularnie. Natomiast przy takiej ilości ryb, tu jest 370 litrów, no produkują one trochę tych nieczystości i gdzieś tam ten pokarm gdzieś może zalegać. No nie wiem, no staram się to czyścić, natomiast no w każdym razie te nicienie od czasu do czasu są. Różnych rzeczy tutaj dodaję na te robactwa, na to, żeby się tego pozbyć. Ostatnio dość nie widziałem, żeby coś pływało, natomiast nieraz się zdarzają. Oprócz tego zacząłem ostatnio nawozić, bo te lotosy po prostu no, marniały w oczach. Ostatnio zacząłem nawozić i jest ciut lepiej, natomiast to też nie jest tak, jak powinno być. No tu jest kwas, woda ma 5,5 pH, ja leję czystą osmozę, także no te rośliny tak naprawdę to nie mają się czym tutaj żywić w tej wodzie i zacząłem ostatnio delikatnie nawozić i niedużo, bo niedużo, natomiast no szału nie ma, nie? Jeśli chodzi o rośliny. Nie rosną prawie w ogóle, natomiast tam od czasu do czasu któreś liścia wypuści. Przy nawożeniu delikatnie jakby się zaczynało poprawiać, natomiast no rewelacji nie ma. Glony na szczęście też w miarę nie rosną. No i <laughs> to jest jedyne pozytywne. A ryby jak ryby, no tutaj wiadomo, jak się ma paletki, to tutaj nie ma co za bardzo myśleć o roślinach i ja też nie myślę, no ma być... Tutaj ryby są najważniejsze, no i tyle, nie? Po prostu rośliny padną, kupię nowe i tyle. I nie będę tutaj jakoś szat specjalnie rozdzierał nad tymi, które padły. To wszystko, no to wszystko, co mogę roślinom tutaj niestety w tym akwarium zaoferować. Natomiast mam taki plan. Mam wolne akwarium, znaczy się wolne, no nie jest wolne, bo tam takie rysy tam w sumie w tym leczyłem i tak dalej, natomiast zostały tam sama jakaś tam wgłębka i tak dalej. Mam takie akwarium 13-litrowe i noszę się z tym, żeby go postawić jako rośliniaka na ziemi ogrodowej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plan jest. Myślę nad roślinami, odpalę tam jakiś CO2 w tym i tak dalej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy się do tego zabiorę w najbliższym czasie, czy troszkę później, bo mam parę rzeczy, którymi się muszę zająć w domu jeszcze i nie wiem, czy będę miał czas na to, żeby jeszcze zrobić akwarium. Natomiast no, plan jest taki, żeby to akwarium postawić i zająć się delikatnie chociażby roślinami. Nie mam nic tutaj takiego dużego, natomiast no wiadomo, w 13-litrowym zbiorniku to też nie włożę lotosów, bo lotos jak dobrze porośnie, to dwa liście i cała tafla wody zasłonięta. Natomiast myślę nad jakimiś łodygowymi, myślę, żeby to akwarium było po prostu jak najbardziej czerwone. Tak sobie wymyśliłem. No zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Taki jest plan. I to będzie tutaj w tym pomieszczeniu, w którym teraz jestem. A jeszcze chciałbym Was zaprosić i pokazać moją 120. Tymczasem witajcie przy 120. W 120 z tyłu za korzeniem jest schowana para tych kobaltów. Spróbuję, wrzucę im troszeczkę jedzenia. Mam nadzieję, że je wywabię tutaj na zewnątrz, żeby się Wam pokazały w pełnych kolorach i o, płyną od razu. I w pełnej krasie tak naprawdę. To są piękne ryby, tylko muszą się chcieć pokazać. I już im nie będę przeszkadzał, tylko niech sobie jedzą. Samiec ten z tyłu, po prawej teraz samica. Zostały troszeczkę serca wołowego, więc coś tam skubną. No i czekam na tarło. Samiec jest generalnie chętny. Samica delikatnie się opiera. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tego akwarium jeszcze nigdy nie pokazywałem, bo jakoś nie było okazji. To jest 120 litrów Juwel Lido. Akwarium w miarę możliwości higieniczne, natomiast no bez podłoża oczywiście i tak dalej. Natomiast jest pachołek, są korzenie i no wiadomo, filtr grzałka, jest filtr gąbkowy i tyle, nie ma nic więcej. Rośliny powsadzane w doniczki i w ten sposób to hula. No ten samiec, tak jak mówię, samiec chętny. Samiec by tutaj coś chciał zadziałać, natomiast ta samica jakaś taka oporna na te jego zaloty, nie wiem, o co chodzi. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Tego akwarium tak naprawdę jeszcze nigdy nie pokazywałem, bo mam go w sumie niedawno. Był taki filmik z tymi, nawet kilka, chyba dwa te filmiki były z pomarańczowymi paletkami. One tam były w takiej 60 i ta 60 została zamieniona na tą 120 i bardzo dobrze zrobiłem, że tak się stało, że zamieniłem, bo jest dużo lepiej, one się dużo lepiej czują w tym akwarium i tak na razie zostanie. Cel tutaj sobie taki założyłem, że muszę rozmnożyć którąś z tych swoich par, bo to jedna rzecz jest doprowadzić do tarła, a druga rzecz jest odchować młode. I po prostu muszę to zrobić, no i tyle. I tak samo w tym akwarium jest dokładnie tak samo jak w tym głównym zbiorniku. Tutaj też jest ta osmoza lana tylko i wyłącznie z dodatkami, no i nic więcej, i nic więcej. I to się tym rybom podoba. Tak mi się wydaje, nic się im nie dzieje, nie chorują. Niestety tak samo jak w tamtym, bo tak samo jak w głównym zbiorniku tu jest lotos i gdzieś na lotosie chyba przeniosłem nicienie i te nicienie też tutaj parę razy je widziałem, że pływają, natomiast rybom się nic nie dzieje. Widziałem nicienie, że pływają w wodzie. To było tyle. Nawet teraz widzę jednego. Ale generalnie się na rybach nic nie widzę, żeby coś się im działo. No i nic. I czekamy na tarło. Jak się nie uda, żeby te dwie tutaj się wytarły, to za jakiś czas te dwie pomarańczowe, które są w głównym akwarium, wrócą tutaj do tego zbiornika i będę czekał na młode od tamtych. Chociaż te też tutaj też no ryby piękne, natomiast no żeby chciało do tego tarła dojść, to jest główne kryterium istnienia tego zbiornika tutaj. Miałem taki plan, żeby, bo to akwarium akurat stoi w salonie i ja mam syna sześcioletniego, który tutaj różne rzeczy w tym salonie wyprawia, natomiast miałem taki plan, żeby tutaj zrobić akwarium roślinne, ale nie, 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 nie. Może za jakiś czas, natomiast na razie na pewno nie, a później zobaczymy.
Postaram się to małe akwarium, o którym mówiłem przedtem, to 13-litrowe, postaram się go odpalić za jakiś czas i jak już wszystko będzie grało i będzie wszystko tak, jak powinno być, to też wrzucę jakiś filmik. Gdybyście mieli jakieś komentarze, gdybyście mieli opinie jakieś na temat tego, co Wam tutaj pokazałem, to serdecznie zapraszam do komentowania. Ktoś może coś podpowie, jak te ryby skłonić do tarła, co jeszcze można zrobić oprócz lania garbników i podmian wody. Nie wiem. Staram się jak mogę, zobaczymy. Tak jak mówię, samiec chętny, samica nie do końca. Nawet nie wiem, czy to będzie widać na tym filmiku. Ta samica, ten samiec po prostu na tą obojętność samicy reaguje agresją. No ale cóż, zobaczymy, co z tego wyniknie. Jakby się działo jakieś ostre akcje, jakby tutaj odchodziły, no to z powrotem wrócą do tamtego akwarium, a znowu wrzucę te melony tutaj. Tak jak powiedziałem, dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania. Będę miał coś nowego, na pewno to wrzucę. Dzięki.